Czy warto startować w Eurojuniorze? Cóż to za pytanie? Co za emocje, prestiż, doping całej szkoły, nagrody, w tym znakomity sprzęt sportowy. Eurojunior staje się coraz atrakcyjniejszy. Został stworzony przez Stowarzyszenie Kultury Fizycznej Red Box, ale ma coraz więcej przyjaciół, którzy pomagają w organizacji Ligi Szkół. Wszystko po to, aby dzieciaki miały jak największą frajdę. Jednym z przyjaciół jest Lech Poznań Business Club, dzięki któremu reprezentanci wszystkich zespołów z ligi mogli zobaczyć na żywo najważniejszy mecz w sezonie w Poznaniu, czyli spotkanie z Legią Warszawa, a zwycięzcy Ligi Szkół, czyli Szkoła 88, mieli jeszcze jedną niezwykłą nagrodę. Zaprezentowali się publiczności, wyprowadzając piłkarzy Lecha w meczu z Widzewem Łódź. Czy warto grać w Eurojuniorze? Cóż to za pytanie, a liga będzie jeszcze bardziej atrakcyjna.